W Katowicach, w Bydgoszczy, w Białymstoku, w Gdańsku, Szczecinie. Jak Polska długa i szeroka odpowiada dziś.
I nawet w Oleśnicy.
W Oleśnicy przede wszystkim, bo jesteśmy tu.
Tak.
Przyszliśmy, po co przyszliśmy? Przyszliśmy pokazać, że nie zgadzamy się na wyprowadzenie Polski z Unii Europejskiej, bo Unia to my! Unia to my! Unia to my!
Jesteśmy w Unii i chcemy być.
Proszę, zapraszam. Każdy może dziś się wypowiedzieć. Czy chcemy zostać w Unii Europejskiej?
Tak!
Tak.
Ja od dziecka pragnęłam, żeby być w Unii.
Dzisiaj ludzie wykształceni zarabiają bardzo małe pieniądze, natomiast ludziom, którym się nie chce robić, daje się wszystko za darmo, za zupełną darmochę.
Tak jest, moim marzeniem było to, żeby była cała jedna wspólna Europa.
I to jest skandal!
A myśmy głosowali za Unią Europejską. Wypowiedzieliśmy się wszyscy, którzy wtedy byliśmy już uprawnieni do głosu. Dziś nikt nas nie pyta, czy chcemy odejść, czy chcemy zostać. A my chcemy, bo Unia to my! Unia to my! Unia to my! Mirek, twoja kolej.
Mogę powiedzieć. Ja reprezentuję Polskę 2050 Szymona Hołowni. Nasze stowarzyszenie już od piątku pikietuje biura posłów PiS w całej Polsce. Zorganizowane są takie rodzinne spacery pod tymi biurami, pod naszymi hasłami Unia to my. Ale w tej chwili się zjednoczyliśmy i nawołujemy wszystkich, nawołaliśmy cały weekend, żeby dołączyć do wszystkich inicjatyw, które odbywają się w tej chwili w Polsce, także na Placu Zamkowym w Warszawie, także we Wrocławiu i w dziesiątkach miast całej Polski, po to, żeby po prostu nie dać się kolejny raz okłamać, oszukać temu rządowi i nie dać się wyprowadzić z Unii Europejskiej, ponieważ jest to wartość, o którą walczyliśmy, o którą walczyli nasi rodzice, z której jesteśmy dumni i nie pozwólmy wyprowadzić się z naszego świata.
Brawo!
Unia to my!
Unia to my!
Unia to my!
Unia to my! Unia to my! Unia to my! Unia to my! Unia to my! Unia to my! Unia to my!
Wiele ludzi mówi o patriotyzmie. My, narodowi, my Polacy, a z ponad 100 lat.